Witajcie. Podczas jazdy kamperem poziom hałasu uniemożliwia słuchanie radia. Postanowiłem problem ten rozwiązać. Zaraz pokażę Wam jak. Ja postanowiłem problem rozwiązać poprzez instalację dedykowanych głośników o trochę lepszej jakości niż głośniki fabryczne. Zobaczmy, co jest w pudełku. W pudełku jest załączona instrukcja, bardzo szczegółowo pokazująca krok po kroku montaż głośników. Instrukcja jest w języku angielskim i niemieckim.
Instrukcja jest po angielsku i niemiecku. Komplet śrubek mocujących i dwa głośniki wysokotonowe.
Akurat w tym zestawie zwrotnice są zamontowane bezpośrednio w kablach głośników wysokotonowych, co zdecydowanie ułatwia montaż. W zestawie są również kable połączeniowe do głośników niskotonowych.
Dwa głośniki średnio niskotonowe oraz dystanse do montażu do fabrycznych, do fabrycznych ustawień. O, także mamy dwa głośniki, dwa głośniki wysokotonowe, komplet śrubek, dwa dystanse i przejściówkę do podłączenia do instalacji fabrycznej samochodu. Miejsce, gdzie jest mocowany głośnik wysokotonowy oraz drugie miejsce, gdzie jest głośnik średnio niskotonowy zamocowany.
Zabezpieczymy tutaj. O. No, nie do końca dobrze pasuje. Nie do końca dobrze pasuje. Tu widać, że jest takie niedopasowanie, ale nie powinno wypaść. Gotowe.
A, zdjęliśmy oryginalny głośnik.